We are monsters, we are proud. We are monsters, sing it loud. Don't stop rocking your right to pride. We are monsters, we are monsters, we are proud. We are monsters, we are loud. We are monsters, we are proud. We are monsters, we are monsters.
Ach, jak ja uwielbiam wiosnę.
A ja się cieszę, że uszyjemy sobie odlotowe sukienki na bal mrocznego kwiatu.
Bardzo potworzaste.
Sukienka jest śliczna, ale wyglądałabym w niej lepiej, gdyby moje włosy nie były takie potworne.
Jeśli któraś z nas powinna coś w sobie zmienić, to raczej ja. Patrz, jaki mam wielki i długaśny ogon.
Moje uszy są zdecydowanie za mało spiczaste. A ja chciałabym mieć zieleńszą cerę.
No a ja? Żadnych pieprzyków. Doskonale symetryczna twarz. Jestem zbyt urodziwa.
Cisza!
Marisol, przestraszyłaś nas.
Przestraszyć to ja was dopiero mogę i to porządnie, jak nie przestaniecie być takie potwornie negatywne.
A ty nigdy nie chciałaś czegoś w sobie zmienić?
Tak, kiedyś w Monster Picchu okropnie się wstydziłam. No, rozmiaru moich stóp. Serio, nie mogłam patrzeć na własne stopy i nie chciałam, żeby ktokolwiek na nie patrzył, a zwłaszcza sam Squatch. Gotowa byłam zrobić niemal wszystko, żeby ukryć stopy przed innymi wielkimi stopami. To był prawdziwy stopowy koszmar. Aż pewnej nocy znalazłam genialne rozwiązanie mojego problemu. Stopopowiększacze! Gwarancja, że twoje stopy staną się 3 rozmiary większe!
Ty się wstydziłaś, bo uważałaś, że twoje stopy są za małe?
A coś ty myślała? Ja miałam najmniejsze stopy w całej wiosce! Na stopopowiększacze musiałam wydać wszystkie oszczędności ze świnki skarbonki. Przyszły w samą porę na dziką imprezę w dżungli Monster Picchu. Mieli tam być wszyscy znajomi, między innymi sam Squatch. To chyba działa! Wow!
Wszystko w porządku? Bueno. Czy chciałabyś zatańczyć?
Tak! Si, jasne. Dotarło do mnie, że skoro on nie zwraca uwagi na rozmiar moich stóp, to ja też nie powinnam. Lubi mnie taką, jaka jestem. <laughs> To bez sensu przejmować się czymś, czego nie mogę zmienić. Więc od tamtego momentu postanowiłam akceptować siebie całą, taką jaka jestem. <laughs> Ach, zastanówcie się nad tym, jak będziecie przeglądać się w lustrze.
Hej, dzięki za wczorajszą powieść. Myślę, że czasem potrzebny jest ktoś taki, kto przypomni, że Straszyceum jest po to, żebyśmy akceptowali siebie w całości.
Tylko nie wszyscy to rozumieją.
Nie słyszeliście? Wielkie stopy to ostatni krzyk mody!